No witam hejterów, którzy za plecami się śmieją, robią komentarze głupie. No i co? Jakoś was to rusza? Bo mnie to nie rusza w ogóle. Zastanówcie się coś. Piszcie co chcecie, róbcie co chcecie, a w dupie mam was. Hejterów. Piszcie tak dalej, ja będę na swoją stronę wstawiał wasze filmiki o mnie, komentarze o mnie. Podałem wam, jebać hejterów. Moja, to jest moja strona, stworzona dla was, żebyście widzieli, że ja was jebę. Że mam w dupie was. A te komentarze, co piszecie, sami, sami siebie się ośmieszacie, nie mnie. Bo mnie to jakoś nie rusza. Zastanówcie się, ludzie. Gdzie jest kurwa głowa, a gdzie jest dupa? Żal dupę ściska, co? Że nie potraficie mnie zablokować, nie umiecie zablo- nie umiecie, nie wiem, koło dupy mi zrobić? Jesteście tylko mocni w gębie przez internet. A w, w rzeczywistości jesteście banda pedałów. Przez internet jesteście bossami. Fajny was pomysł u was. Mm, też muszę zacząć tak chyba robić. Zobaczyć, czy zadziała może. Może zadziała, może nie. Nie wiem. Widzicie? Zlewam na was i tyle. Nie, nie przejmuję się komentarzami, nie przejmuję się filmami, gdzie kopiujecie na różnych stronach. Ja tylko przerzucam wasze filmiki na wasze odpowiedzi w kierunku do mnie, do mojej, mojej strony internetowej i ludzie z was się śmieją. Ale to nie mój problem. Zobaczcie, co robicie. Cała prawda o was to jest. Oszuści, naciągacze jesteście, umiecie tylko pierdolić, umiecie kogoś przezwać, umiecie wystawiać, tylko kopiować filmiki, skopiować na innych serwerach. Na to, na to was jest stać? Tylko na to? To pozdro dla was, dla rodziców i dla rodzin, którzy was wychowali jak gówniarze. Kieruję się do, hej, do hejterów.
Nie do użytkników, tylko do hejterów, którzy, że mok, że mo, nie wiem, czy typu zazdrości robicie to mi, czy co? Co? Zazdrość was bierze teraz, co? Że nie, nie umiecie pokazać sobą swoją osobowość, tylko robicie, nie wiem, szum w necie. Widzicie? Co wy robicie? A ja się z was śmieję. I pluję na was. I walić takich ludzi, którzy naprawdę nie macie szacunku do osób nagrywających. Myślicie, że ja się boję? Że ja pokasuję silniki? To, to źle myślicie na ten temat. I pluję na was totalnie. Macie. Pozdro. Którzy w chuja grają. Bo myślicie, że kurwa ja jestem chory? Wy jesteście kurwa chorzy. Myślicie, że ja się boję, kurwa. Ale macie pomysł. O kurwa. Może ja też zacznę tak robić, co? Dobry pomysł daliście mi. Może dobry, może nie, nie wiem. <laughs> Ale śmiać mi się chce. Co wy wyprawiacie na YouTube? Myślicie, że ja będę... będę... O Boże! Co mam zrobić, bo moje filmiki są na w sieci. W dupie mam. I was też mam w dupie, hejt, hejterów, którzy zazdroszczą, że ktoś ma szacunek, a wy kurwa nie macie szacunku. Vlogi kurwa. Umiecie w ogóle vlogi robić? Chyba nie. Umiecie tylko kurwa ośmieszać. Umiecie tylko ps, ps. Za plecami kurwa gadać, jaki ten człowiek jest. I komentować. Wasza sprawa, nie moja. Ja wystawiam i w, w dupie mam co kto komentuje. Nie poddaję się kurwa. Idę do przodu kurwa. A nie do tyłu, jak wy to robicie do tyłu kurwa się cofacie. Myślicie, że ja się kurwa boję?
To błąd wasz. Róbcie tak dalej, a ktoś was upierdoli za to. Co wy odpowiedzieliście na moje filmiki? Właśnie, właśnie na różnych serwerach jest to wasze filmiki. Wystawione już. Wszystko jest. I ludzie piszą do mnie na G G. Co za hejterzy, którzy kurwa nie mają szacunku. No to pisz właśnie. I co? Zatkało was kurwa? Myślicie, że kurwa jesteście tutaj mocni przez internet, a w rzeczywistości jak, jesteście jak cienka dupa, która nie wie co ma zrobić? Myślicie, że ja się boję? Huh. O się boję, o Boże! To jest prawda o was. Jak wy to kurwa myślicie o ludziach? Myślicie, że ja będę się bał, płakał po nocach, nie wiem co jeszcze, kasować filmiki kurwa? Bo wy kurwa piszecie bzdury? A jebać was, powiedziałem. Niepotrzebnie zaczęliście wojnę robić. Ale to jest już nie moja sprawa. Ja dałem wam odpowiedzi na wasze głupie numerki. I macie kurwa nieźle tam pojechane. Na mojej stronie. Jebać hejterów. Tam są takie komentarze o was, że lepiej nie mówić. A jeszcze przerobiłem wasze filmiki. Są powpuszczane na różnych stronach. Wasza sprawa, nie moja. Wy coś, ja też. Wy chcecie na mnie, mnie atakować, to ja was zaatakowałem teraz. Na forum powystawiałem wszędzie, gdzie, gdzie popadnie. Na Facebooka, wszędzie. I teraz was ośmieszają, nie mnie. Pocałujcie mnie w dupę, bo nie potraficie tego zrobić. I żegnam jebanych herterów i trollów jebanych, którzy kurwa mają w głowie siano niż kurwa mózg. Nara, spierdalajcie kurwa. Fuck me.